W różnych okresach zwracaliśmy się o refleksję, o zastanowienie się nad tym pytaniem, czy u nas wszystko, w sensie obozu prawicowego, w sensie Prawa i Sprawiedliwości, wszystko jest w porządku. Czy wykorzystujemy wszystkie możliwości? Czy potrafimy być lwem i lisem jednocześnie? Czy potrafimy przekazać tym, którzy są, tako, są rozczarowani bądź skrzywdzeni, a wahają się, ofertę, która ich przyciągnie? No, reakcją w różnym czasie na takie pytanie była jedna. Odrzucenie. Mówicie, że coś jest nie w porządku, nie jesteście z nami. Trudno, stało się. Nie traktujemy yy, Prawa i Sprawiedliwości jako nieprzyjaciela, yy, jako kogoś, z kim chcemy wchodzić w konflikt i prowadzić walkę. Ale wyciągamy wniosek pozytywny. Jeżeli jest tak, że rządy Platformy Obywatelskiej odwracają się tyłem od narodu, społeczeństwa, obywateli państwa, jeżeli jest tak, że istnieje blokada w dotychczasowym, w Prawie i Sprawiedliwości, prawda? To trzeba stworzyć dru- drugie płuco prawicy, żeby ten wielki powiew niezadowolenia, rozczarowania, szukający pozytywnych rozwiązań, jakby mógł działać ożywczo. I podjęliśmy ryzyko, bo tworzenie nowej partii jest przedsięwzięciem bardzo ryzykownym, niepewnym. Stworzenia Solidarnej Polski po to, by to długie płuco zaistniało i by dać nową siłę i prawicy, i całej Polsce. Bo Polska prawicowa nie może zgodzić się zawsze na przegraną, na frustrację. Bo Polska prawicowa, polscy obywatele chcą, by ich wybrańcy, ich partie wspólnie razem Polskę zmieniali na lepsze. I po to powstała Solidarna, y, Solidarna Polska. Chcę, chcę jeszcze powiedzieć o trzech sprawach, moim zdaniem związanych, ważnych dla Śląska, ważnych dla Ślązaków, e, które chcemy wmontować w nasze przesłanie programowe, w nasze cele, cele polityczne. Sprawa pierwsza, którą rozpocząłem jako minister spraw wewnętrznych, ale przede wszystkim jako minister administracji w rządzie Prawa i Sprawiedliwości i która była daleko zaawansowana, No, w, moja kariera ministra w lutym dwa tysiące siódmego roku została przerwana. To wreszcie stworzenie ustawy aglomeracyjnej czy metropolitalnej dla Śląska, bo Śląsk w dotychczasowych formach podziału się dusi, bo Śląsk, ta potężna polska siła, bez takiej ustawy traci swoją szansę, czy nie wykorzystuje w pełni swojej siły i swoich szans. Dla siebie i dla Polski. W marcu dwa tysiące siódmego roku miały zostać tu w Katowicach przedstawione, skonsultowane założenia do tej ustawy i, rozpocząć, i miała się rozpocząć już szerokie społeczne konsultacje. W początku lutego przestałem być ministrem, mój następca zajmował się innymi rzeczami, a nie tym. Ale chciałbym zapowiedzieć, że my do tego wrócimy, zwłaszcza że Platforma Obywatelska obiecała Śląskowi taką ustawę i tej obietnicy nie dotrzymała. Chcemy jakby dać dla rozwoju Śląska, dla, yy, dla wszystkich ludzi mieszkających na Śląsku nowy impuls rozwojowy. Druga sprawa, którą podejmujemy, do której daliśmy impuls, to Europejska Inicjatywa Obywatelska zawiesić pakiet klimatyczny do dwa tysiące dwudziestego roku, bo pakiet klimatyczny ma wejść w życie pierwszego stycznia dwa tysiące trzynastego roku i wszyscy Państwo to odczujecie na portfelach. Europejska Inicjatywa Obywatelska to co najmniej milion podpisów co najmniej siedmiu państw członkowskich Unii Europejskiej. Dzięki naszej delegacji Solidarnej Polski w Europie Wolności, w Eurogrupie Politycznej Europa Wolności i Demokracji możemy dzisiaj powiedzieć, że tych państw członkowskich czy obywateli wspierających będzie dużo, dużo więcej. Tutaj też chciałbym złożyć serdeczne podziękowania Solidarności, a osobiście panu przewodniczącemu Dominikowi Kolorzowi, który od paru lat podnosi problem zagrożenia dla Polski, dla polskich gospodarstw domowych, dla y, pracowników y, pakietu klimatyczno-energetycznego. Solidarność nas wsparła. Solidarność jako samodzielny podmiot też szuka partnerów pod kanałami związkowymi w układzie międzynarodowym. Sądzę, że w kwietniu złożymy w Komisji Europejskiej wniosek do rejestracji, a po złożeniu tego wniosku przystąpimy do zbierania podpisów. Sądzę, że będziemy twórcami wielkiego euro- polskiego i europejskiego wydarzenia, kiedy miliony obywateli Polski, Czech, Wielkiej Brytanii, Danii, innych krajów powiedzą nie, nie temu szaleństwu, powiedzą nie pakietowi klimatyczno-energetycznemu. I wreszcie, proszę Państwa, sprawa trzecia, która łączy się z nami, z Solidarną Polską jako projektem pa- partii, ale łączy się też z samą ideą Solidarnej Polski. To jest sprawa tej debaty, która toczy się wokół kwestii śląskość a polskość. To jest kwestia wywołana tym niespotykanym, szkodliwym, niesłychanie groźną koalicją w Sejmiku Województwa między Platformą Obywatelską a organizacją nieśląską. Istnieje takie historyczne sformułowanie Ruch Ślązakowski, który Ruch Ślązakowski powstał w początkach dwudziestego wieku z inspiracji zaborców, żeby stworzyć, sztucznie stworzyć grupę, która będzie się nazywała Narodem Śląskim. Ja mówiłem o tym w Opolu, mówię o tym tutaj w Katowicach, to są przecież ziemie powstań śląskich. I chcę też bardzo jasno powiedzieć, że to, co robi Platforma Obywatelska, zawierając koalicję z Rasiem, promując nie, nie naród, grupę zręcznych, inteligentnych, bez, bezwzględnych i nastawionych przeciw Polsce ludzi, którzy chcą sobie dla siebie znaleźć miejsce w obiegu politycznym i w polityce. To jest szkodnictwo narodowe. Ale chcę też bardzo jasno powiedzieć, że dla nas w Solidarnej Polsce śląskość to nie jest żadna zakamuflowana opcja niemiecka. Śląskość to jest, była, jest i będzie jawną opcją polską. I chcę powtórzyć to, co powiedziałem jako marszałek Sejmu, kiedy otwierałem w Sejmie wystawę poświęconą powstaniom śląskim. Jest, Polska ma problem związany z Śląskiem, że o walce Śląska o polskość, o Śląsku za mało wie, że więcej wynosimy ze szkoły, z lektur, wiedzy o tych powstaniach, które rodziły się w Kongresówce bądź w Wielkopolsce, a za mało wiemy, za mało wiemy, niekiedy nie z własnej winy, O walce Ślązaków o polskość i o powstaniach śląskich, nie tylko powstaniach, o upartej, organicznej pracy Polaków, księży, działaczy o polskość Śląska. Że więcej, że nie powstał taki serial, jaki powstał o Wielkopolsce, najdłuższa wojna nowoczesnej Europy. Trzeba, aby powstał, aby w polskiej telewizji publicznej był emitowany serial o Śląsku i o tym, co się w Śląsku działo. I naszym zadaniem, zadaniem polityków Solidarnej Polski na Śląsku, ale także w równej mierze, a może nawet